Kochani, ja jestem Saya, a to jest losowe pytanie. Losowe pytanie będzie się pojawiać nie w jakieś konkretne dni, tylko w losowy dzień. Tak. Będzie się pojawiać wtedy, kiedy będę miała czas, będzie spokój w moim domu i będzie ciepło na dworze. Tutaj mam pytania, 12 jest ich, na 6 odpowiem. I tak, dajcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, aby mnie zmotywować do następnego odcinka. I napiszcie jeszcze w komentarzach na dole, co mogę nagrać w następnym odcinku z Nikolą razem. Błagam, napiszcie to, wiem, że was jest tak malutko, ale napiszcie, błagam was. Fajnie by było, jakbyście dali komentarz. Ten właśnie, co mówiłam. I tak, no. Zapraszam do oglądania. Pierwsze pytanie to brzmi ulubiony serial. Moim ulubionym serialem jest serial Szkoła na TVN. I pod tym filmem milion jest hejt. Ona lubi szkołę. Ja nie mogę, jakie to jest tępe. A jak macie jakiś problem, to tego nie piszcie. Bo ja lubię, to jest moja decyzja, a nie wasza, że mnie będziecie hejtować, bo ja to lubię. Nie, po prostu nic nie piszcie. Tak? Tak. Ja lubię szkołę. No. Problemów macie? No. <laughs> Nie no, żartuję. Jakie zwierzę najbardziej lubisz? Według mnie najsłodsze są mopsy, tak jak Adrian Neskon, którą pozdrawiam. Szkoda, że tego nie oglądnie. Lubię mopsy, tak, tak, tak. I to są psy, tak, psy. Lubię najbardziej psy, mopsy. <laughs> Okej, jeszcze cztery pytania. Ulubiony kwiatuszek. To jest fiołek i stokrotka. Fiołek jest taki ładny nawet, no. A stokrotka rosła polna. Więc tak, to jest mój ulubiony kwiatek. Jeszcze trzy pytanka.
Czy masz jakieś hobby? Hobby nie mam, bo czasami robię, że chcę mieć hobby i to robię, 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 ale później to już kończę to i zaczynam nowe. Że znowu hobby, hobby, hobby i później znowu nowe. I tak, no więc nie mam żadnego hobby. Nie mam w ogóle hobby. Nie mam hobby. Okay. Jaki jest twój ulubiony napój? Ulubiony napój to Sprite i Fanta. Jeszcze jedno pytanko. Losujemy to. Jaka rasa psa jest twoją ulubioną? Więc już mówiłam, że mops, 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 mops. Tak, mops, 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 mops. Tak, to jest mops. No. To by było na tyle z mojej strony. Odpowiedziałam na resztę pytań. Znaczy, nie odpowiedziałam. Tutaj mam pytania, te, które losowałam, tak? A tutaj mam te, które nie wylosowałam i mogę je wam szybko przeczytać. Twój ulubiony piosenkarz, piosenkarka. Kogo lubisz najbardziej? Jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole? Bo są wakacje, to nie mam. <laughs> Jaki jest mój ulubiony przedmiot w szkole? Wakacje. Ulubiony kolor? O. Jaka jest twoja ulubiona pora roku? I ostatnie, na które nie odpowiedziałam. Ulubiony zapach. No. Więc tak, to by było na tyle. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!